Chwała Bogu, że możemy mieć taki czas. Powiem wam, kochani, że teraz, kiedy tak też słuchałem i kiedy mogłem tak siedzieć sobie tutaj przed obliczem Pana, to naprawdę jestem Bogu wdzięczny, że daje nam taki czas, kiedy możemy pławić się w Nim, po prostu możemy odpoczywać w Nim, możemy doznawać takiego posilenia, podniesienia, możemy doznawać takiego szczęścia, takiej radości bycia przed obliczem Pana. I wiecie, to jest dobry Pan, który nic nikomu nigdy nie wypomni. Każdy, kto przychodzi do Niego i chce szczerym sercem żyć dla Niego, nigdy nie usłyszy, a pamiętasz? A przypomnij sobie. I z czym ty teraz do mnie dzisiaj przychodzisz? Na jakiej podstawie do mnie przychodzisz? Co ci daje tą gwarancję, że możesz dzisiaj tak swobodnie należeć do mnie, mówić o mnie, cieszyć się mną? Do kogo raczej przypiszemy te słowa? To jest wróg naszej duszy, to diabeł. On przychodzi właśnie z tymi słowami, żeby nasze serca nie mogły się podnosić w uwielbieniu do naszego Pana. Ale ja Bogu dziękuję, że mogę się cieszyć Panem, że mogę dzisiaj mieć taki czas, kiedy moje serce może należeć do Niego. Powiem wam, takie dwa obrazy mi przyszły, kiedy czytałem sobie Księgę Izajasza. Pierwszy taki obraz, pustynia. Z czym tobie się kojarzy pustynia? Jakie to jest miejsce ta pustynia? Zobaczcie, że w Biblii w wielu miejscach jest obraz pustyni opisany, rozwinięte to w taki sposób, żeby zobrazować, co ta pustynia ma oznaczać. Pan Jezus przebywał na pustyni. Czy to jest miejsce zachęcające? Czy to jest miejsce miłe naszemu ciału? Pustynia jest miejscem, gdzie nasze ciało i nasza dusza jest wysuszana. Kiedy myślałem o pustyni, to przyszedł mi na myśl świat. To jest taka pustynia. Żyjemy pośród tego świata. Pan Jezus powiedział: Ojcze, zachowaj ich, ale niech żyją pośród tego świata. Żyjemy pośród tego świata i ten świat chce wpłynąć na nas. Chce wysuszyć naszą społeczność z Chrystusem. Chce osłabić naszą łączność z Bogiem Ojcem. Chce zabrać nam to życie, które mamy w Nim. Wiecie, kiedy Izrael szedł przez pustynię, taki piękny fakt tak mi utknął mocno w sercu, kiedy o tym myślałem.
Czego najbardziej pustynia potrzebuje, żeby mogła nastąpić przemiana, żeby mogła nastąpić zmiana? Wody, prawda? Pustynia potrzebuje wody. Kiedy woda wpłynie w tę wysuszoną glebę, w tę piaszczyste miejsca, zaczyna się to wszystko zazieleniać. Zaczyna powstawać życie. Jak bardzo my potrzebujemy tego, prawda? Jak bardzo potrzebujemy tego, jak potrzebujesz tego, jak ja tego potrzebuję, żeby ta woda życia wpływała do mojego serca. Żebym żyjąc pośród tego świata mógł doznawać takiego nawodnienia, takiego posilenia. Woda to życie, woda to siła. Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie, każdy, kto pragnie. Bez pragnienia nie można pić. Jak nie masz pragnienia, to się nie napijesz, prawda? Nie masz pragnienia, to nie pójdziesz do wody. Nie potrzebujesz, to nie pójdziesz. Pan Jezus dlatego wyraźnie powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Wiecie, to chwała Bogu, że ten stan nie jest nieodwracalny. Pustynia też może nam obrazować człowieka wysuszonego, żyjącego bez Boga. I wiecie, ciekawe jest też to, czego sam też osobiście doznawałem, z czym też się mogłem dzielić z braćmi wcześniej. Zauważcie, że Izrael szedł po pustyni i wszyscy pili z wody, z tej duchowej skały, którą im towarzyszyła. Wszyscy mogli czerpać. No to można by było powiedzieć, że wszyscy powinni dojść do końca. Okazuje się, że czegoś im zabrakło. Zabrakło im wiary. Mogli czerpać ze źródła, a nic im to nie dało. Dzisiaj jest to samo, naprawdę jest to samo. Możesz karmić się słowem i być suchy nadal. Możesz pić wodę i nie mieć siły żyć. Jakże, tak jak było to wspomniane, Juda mocno kładzie na to nacisk. Podejmijcie walkę o wiarę. Ja widzę, jak to w moim życiu jest, jak widzę, jak ja tego mocno potrzebuję, aby stoczyć na rzeczywistą bitwę o wiarę. To jest tak mocno atakowane. Izrael zginął na pustyni dlatego, że nie uwierzyli. Pustynia nie jest miejscem za trudnym dla naszego Boga.
To nie jest miejsce, w którym Bóg sobie z nami nie poradziłby. On wszystkich z Izraela by przeprowadził do końca, gdyby uwierzyli Mu, gdyby Mu zaufali, gdyby spolegli na Nim. Ale oni musieli zapomnieć o tym, co za. Dlatego też i do nas Słowo Boże mówi, do mnie i do każdego z nas, żeby zapomnieć o tym, co za. Bo kto przyłoży rękę do pługa, a ogląda się wstecz, nie nadaje się do ziemi obiecanej. Nie nadaje się, aby tam dojść. Nie dojdzie taki człowiek. A więc żyjemy pośród tego świata. I ten świat wszystko robi, żeby nas wysuszyć. Wiecie, na pustyni też jest taki obraz. I też, kiedy pomyślałem o tym obrazie, to sobie skojarzyłem człowieka. Człowieka tego świata. Fata Morgana. Pełno takich punkcików się przemieszcza na pustyni. Patrzysz na człowieka i on może cię łudzić. Może cię zachęcać. Zobacz, jak ja żyję. Zobacz, jakie mam życie, jak mi jest dobrze. Gdzie ty się wybierasz, człowieku? I kiedy podchodzisz do niego, okazuje się, że to wszystko znika. Nie ma. To nadal jest pustynia. On jest częścią pustyni, nie może być niczym innym. Ta Fata Morgana jest wytworem pustyni. Pewne takie obrazy, kiedy chodzimy po tej ziemi, to widzimy, rzeczywiście tak jest. Ale nasze serca muszą to wiedzieć, że to jest tylko ułudne. Tylko na chwilę, tylko na ten czas. Ale żeby Bóg codziennie nas zachęcał ku sobie. Żyjemy na tej ziemi, ale nie należymy już do tej ziemi. Piękne, że to jest stan, który może ulec zmianie. Pustynia nie musi być pustynią. Może stać się miejscem nawodnionym. W Izajasza 35 rozdziale to czytamy. Niech się rozweseli pustynia i spieczona ziemia. Niech się rozraduje i zakwitnie step. Niech jak złotogłów bujnie zakwitnie i rozweseli się. Niech się raduje i wydaje radosne okrzyki. Chwała Libanu będzie mu dana, świetność Karmelu i Saronu. Ujrzą one chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. To jest ten moment, kiedy człowiek ogląda Boże oblicze. Wtedy następuje przemiana. Wtedy następuje to wielkie przejście z suchości do świeżości Chrystusa.
Ujrzą one chwałę Pana. Kiedy człowiek to zobaczy, to następuje zmiana. Wzmocnijcie opadłe ręce i zasilcie omdlałe kolana. Mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, nadchodzi pomsta, odpłata Boża. Sam On przychodzi i wybawi was. Wtedy otworzą się oczy ślepych, otworzą się też uszy głuchych. Wtedy chromy będzie skakał jak jeleń i radośnie odezwie się język niemych, gdyż wody wytrysną na pustyni i potoki na stepie. Rozpalona ziemia piaszczysta zmieni się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. W legowisku szakali będzie miejsce na trzcinę i sitowie. I będzie tam droga bita, nazwana drogą świętą. Nie będzie nią chodził nieczysty. Będzie ona tylko dla jego pielgrzymów. Nawet głupi na niej nie zbłądzi. Nie będzie tam lwa i zwierz drapieżny nie będzie po niej chodził. Tam się go nie spotka, lecz pójdą nią wybawieni i wrócą odkupieni przez Pana, a pójdą na Syjon z okrzykiem, z radosnym śpiewem. Wieczna radość owionie ich głowę. Dostąpią wesela i radości, a troska i wzdychanie znikną. Koniec nastąpi tego wszystkiego, co jest udziałem naszym na tej ziemi. Wiecie, ale pomyślałem jeszcze w taki sposób. Co jest odwrotnością pustyni? Takie piękne miejsce, takie nawodnione miejsce, zazielenione miejsce. Ale i ten obraz może ulec zmianie. O to miejsce trzeba dbać. To miejsce trzeba pielęgnować. I ja mam też tego świadomość. To miejsce muszę pielęgnować. To też nie jest stan nieodwracalny. Kiedy zaniedbasz ogród, to on zdziczeje. Kiedy przestaniesz go podlewać, to uschnie. Każdy z nas, który doznał Bożego poruszenia, i mówię to też również do siebie, kiedy nie pójdzie za tym poruszeniem, to również zginie. Ten świat wchłonie, jak ta pustynia, i człowiek zginie razem z tym światem. Dzisiaj jest taki czas, kiedy możemy dokonywać tych wyborów. Wyborów dokonujemy codziennie. Dzisiaj dokonujesz wyboru, w którą stronę chcesz iść, w którą stronę chcesz się przemieszczać. Czy chcesz powielać obraz pustyni jako swój obraz, czy chcesz powielać obraz użyźnionego ogrodu, ogrodu Pana, którym On się zajmuje. Który obraz jest bliższy naszemu sercu? To też musimy iść w tym kierunku.
Jeżeli bliższy jest nam świat, to idźmy do świata. Jeżeli bliższy nam jest Chrystus, to idźmy za Nim. Niech Bóg pomoże mi, każdemu z nas, żeby to było codziennie w każdym życiu, w moim, w Twoim. Żeby ten obraz, który jest bliższy naszemu sercu, był rzeczywiście pielęgnowany. Niech się rozweseli pustynia i spieczona ziemia. Pan przychodzi po to, aby ją nawadniać. Aby też dzisiaj, tak jak mogłem tego doznać, zesłać tą wodę życia do mojego serca, do Twojego serca. Żebyś mógł doznać takiego posilenia i podniesienia. Żebyś miał siłę żyć na tej ziemi. My potrzebujemy siły Pana. Ja kiedy idę po tej ziemi, ja czuję, że ja nie mam siły. Naprawdę, kiedy Bóg nie napełnił mojego serca, to jestem bezsilny. Choćbym nie wiem, ile fizycznych sił mam, zginę, jeżeli On nie napełni mojego wnętrza. Dlatego jedyną moją nadzieją musi być Chrystus. Nikt z nas sobie sam nie poradzi z władcami ciemności, z tymi podszeptami diabła, z tymi jego oszczerstwami, oszustwami. Nikt z nas sobie nie da rady. Ale Chrystus sobie z nim poradził. I On może pomóc mi i Tobie. Na Nim polegamy. On jest moją i Twoją nadzieją. Kiedy na Niego patrzę, to mogę być pewny, dojdę do końca. Bo On doszedł do końca. I On powiedział, mam moc przeprowadzić każdego, kto do mnie należy. Mam moc nawet tych słabych przeprowadzić, kiedy oni mi ufają. Dlatego nie patrzmy, też mówię do siebie, nie patrzmy na uczucia, ale patrzmy na to, co On dokonał. Co On uczynił. On jest wierny. Nawet na pustyni jest wierny. Na Niego patrząc, w Niego wierząc, ostaniesz się pośród wszystkich zawirowań, które są jeszcze i będą udziałem Twoim na tej ziemi. Ostaniesz się i przejdziesz do końca. I diabeł jako niepyszny będzie musiał uciec, bo nie da rady zwyciężyć Chrystusa, bo On jest większy od Niego. On ma moc i siłę i ty, kiedy i ja tak samo, kiedy patrzymy na Chrystusa, naszego Pana, to możemy być jak to ten nawodniony ogród, w którym diabeł nic nie może uczynić. Dopóty, dopóki my ufamy naszemu Chrystusowi, dopóty, dopóki my na Niego patrzymy, dopóty, dopóki my dajemy Jemu się zmieniać, Jemu kształtować, na Jego obraz, na Jego podobieństwo. On niech pomoże mi i Tobie, kochany bracie i siostro. Potrzebujemy Go codziennie i potrzebujemy zachęty w tej bitwie. Ja potrzebuję zachęty od Ciebie. Ty Potrzebujesz zachęty ode mnie. I to jest moją i twoją odpowiedzialnością przed Bogiem. Niech Bóg nam pomoże, żebyśmy naprawdę byli dla siebie zachętą. Ja wiem, że ja tego potrzebuję, żeby być zachętą dla ciebie. Żebyś mógł doznawać posilenia i pokrzepienia. Różne rzeczy nas spotykają na tej ziemi. Ale Chrystus jest ten sam. I lepiej patrzmy na Niego. Ja muszę patrzeć na Niego. On da mi siłę, żebym był dla ciebie zachętą i pomocą w najgorszym czasie. To go nie przerasta. To go nie przerasta, co teraz przeżywasz i doznajesz. Chwała Bogu, naprawdę chwała Bogu za to, że każde słowo, które On powiedział, jest prawdą. I kiedy czytałem te słowa, to doznałem takiego posilenia i pokrzepienia. Przeczytam tylko jeden werset na zakończenie jeszcze. Dostałem też ten werset pewnego brata i przeczytam go, bo tak mi się połączyło to z tym, co właśnie Bóg dotarł do mojego serca w tym samym księdze 65:17. To takim szczęściem, taką radością po prostu przemówiło do mojego serca. 65:17 Izajasza. Oto ja stworzę nową ziemię i nowe niebo i nową ziemię. I nie będzie się wspominało rzeczy dawnych i nie przyjdą one na myśl nikomu. Oto ja, Bóg mówi, stworzę nowe niebo i nową ziemię. I nie będzie się już wspominało tego, co tutaj na tej ziemi jest. Bardzo dużo razy to czytałem, ale pierwszy raz tak do mnie to dotarło. Nie będę już musiał o tym myśleć tam, jeżeli tam już dojdę. Skończy się myślenie o codzienności. Skończy się myślenie o tym, żeby toczyć bój, żeby toczyć bitwę, żeby myśleć o tym wszystkim. Skończy się to wszystko. I nie przyjdą te rzeczy na myśl już nikomu. Czy chcesz tego? Czy jest to dla ciebie zachętą i pociechą? I dla mnie, kiedy idziemy po tej ziemi. Tam tego już nie będzie. Ale tam musimy dojść, żeby móc powiedzieć: Panie, to, co tu czytałem, było prawdą, rzeczywiście. To jest prawda. Kiedy Bóg mówi, to mówi tylko prawdę. Także możemy być tego pewni, że te słowa są pewne i prawdziwe. Kiedy tam dojdziemy, nie będziemy musieli już o tym wszystkim myśleć. Niech Bóg nam pomoże. On jest po naszej stronie, ale my musimy być z Nim, należeć do Niego, być z Nim w społeczności i szczerze wierzyć Jemu i w Niego, że On ma siłę i moc doprowadzić nas do końca. Jemu niech będzie chwała, naszemu Bogu w Jezusie Chrystusie. Amen.